A cóż to za współpraca naszej, nasi kochani widzowie? Patrzcie, jest Taco, jest Young Leosia, jest Otsochodzi, czyli...
Nie, nie mylić z, ze współpracą z nami, bo u nas to jeszcze nie działa.
Nie, to, to, to w ogóle nie mylić. Nie, ale jest jeszcze nawet, nawet OKI. Dwa Sławy.
No właśnie, OKI, Dwa Sławy, to wydaje mi się, że tak.
Gruby Mielzky.
Taco, OKI i Dwa Sławy to są highlighty tego. Jeśli chodzi o Grubego y, Mielzkiego,
Mhm, mhm. Gru, Gruby Męski. Nie, Gruby Mielzky, ja kojarzę, że jest taki typ, od lat się przewija, to jest bardzo znany gracz na scenie, ale u nas na kanale jeszcze nie był.
to ja nie znam. Tak?
Otsochodzi? Czy był? Był chyba kiedyś, było, był.
Coś...
No więc cóż to jest za współpraca, a przede wszystkim, kochani, to się wszystko...
Już ci mówię. To jest Malibu Barbie.
Malibu Barbie z Young Leosią. Słuchajcie, w trzy minuty te wszystkie osoby się tu pojawią. Ja obstawiam, że każdy z nich ma po jakieś trzy linijki, cztery i nic więcej, no bo jak?
No, kto będzie miał najwięcej swojej ekspozycji, jak myślisz?
No mam nadzieję, że taco, ale nie sądzę.
A może Young Leosia? Jako, wiesz, będzie, będzie re, refrenową Barbie.
Jezus, oby nie. Oby nie. Pewnie ciężko będzie...
Dobra.
Nie, chciałem tylko dodać, że ciężko będzie wyłapać, w jakiej formie jest Taco, bo ludzie na to polują.
Okej.
Ostatnio był kawałek, gdzie Taco się pojawił i ludzie próbowali myśleć, w jakiej formie Taco jest obecnie, bo od paru lat nic nie wydał. Więc to jest dodatkowy podtekst.
No zobaczymy. To jest, to jest, to jest świeżutkie. Okej. Ośmiobitowe vibe'y.
Mhm.
Malibu Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
O, Taco.
Ty tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do nineteen nineties. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Ty tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do
Włosy jak u lalki, głos jak u lalki, Malibu Barbie, drogie zabawki. Jak tańczę, to tańczę, jak gramy, to house'ik, a hity są hi-fi. Tu każdy jest lucky, tu każdy ma styl i tu każdy jest jakiś. Oni myślą, że to catfish, czemu się dziwnie patrzysz?
Czemu się na mnie dziwnie patrzy?
No okej, mieliśmy Taco, mieliśmy Young Leosię. E, zaskoczyło mnie to, w ilu miejscach Taco się pojawił jego twarz <laughs> po prostu na tym, na tym, na tym, później na, na ta lalka w ogóle.
A co myślisz o tej stylistyce? Czy ci się kojarzy z kimś innym niż Taco?
Nie kojarzy mi się z Taco na pewno.
<laughs>
E, z nimi się nie kojarzy.
Okej, czyli powiedziałeś, że tak, wszystko, tylko nie Taco.
Czy kojarzy konkretnym? Chyba nie, ale skoro pytasz, to tobie chyba tak.
Nie, wiesz co, kojarzy mi się z takim właśnie kolorowym popem z pogranicza jakiegoś właśnie jakiejś maty czy kogoś tam.
Okej. Zastanawiam się, jaki będzie ostateczny cel jakby tego kawałka, dlatego że no Malibu to jest no alkohol, nie? No Barbie, każdy wie, co to jest, jak to się łączy. Zobaczymy, może się jeszcze coś wyjaśni.
<laughs> To, to,
To uczucie, kiedy wjebałem na stałe z ziomami tarchomin to
To jest OKI.
Tak.
Gabę zaranży, hajs poważny. Ważny? Ważny. Ty masz stilo takie jak ja w dwa tysiące.
Żyję na dzielni, na planecie Jerzy, nikt w nas nie wierzył, byliśmy dzielni. Jakoś to wyszło, teraz to tylko fuck you, pay me. Chciałem to będę jak postać z bajki, w tisie i butach i spodniach z Narni. Proszę powiedzcie mi, gdzie się ukrywa ta Malibu
Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Gdy tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do nineteen nineties. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Gdy tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki.
Okej, ta Malibu Barbie to jest jakiś typ dziewczyny po prostu.
To jest jakieś poszukiwanie jakiegoś k***a ideału, ale takiego z dupy jakiegoś kolorowego, jak jakaś guma do żucia.
Trochę tak. Takiego, <laughs> no taki wyimaginowany ideał, wydaje mi się, że interpretować można to właśnie tak. Tu też są takie troszeczkę nawiązania do anime, kiedy na przykład OKI miał te takie momenty transformacji, miałem wrażenie z jakimś Dragon Ballem skojarzenie, czy coś takiego.
Okej, no jako, jako Jerzyk ma prawo do tego.
Yy, jako Jerzyk jemu wolno.
No jest to takie, całość jest bardzo mocno kiczowata i taka...
Wiecie, o co chodzi. Nie w, nie w złym stylu.
Tak, tak, w takim świadomym oczywiście i, i wycelowanym mocno.
Tak. To takie coś nawet można nazwać pastiszem, się mówi pastisz.
Ale trochę jest takie pranie mózgu.
<laughs> Przez tą ilość bodźców, kolorów, wszystkiego.
Bo cały czas coś się dzieje, ale w sumie nie ma to większego znaczenia.
Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do nineteen nineties.
Malibu Barbie u nas, nie żaden barbituran. Na banie czarny durak, do konsultacji partytura. Kluczyki, gaz i rura. Ty, ty jesteś Barbie, jesteś Candy, ja raczej Kanye i Kendrick. Bądź moją Barbie, poszukamy Candy.
Na sobie mam garnitur, kucharz robi nam halibu. Dlaczego
<laughs> To czcionki z Word Arta w ogóle, nie?
Mhm.
Ewidentnie retro, to jest właśnie to.
Tak, tak, no, no.
Teraz jest duża moda na retro, tylko jak my byliśmy młodsi, to retro oznaczało lata osiemdziesiąte. A teraz dziewięćdziesiąte.
Ale, ale, ale abstrahując od stylistyki, to, to teraz jak dwa sławy weszły, to stało się takie troszkę bardziej enigmatyczne. Nie ma, w sensie, w sensie bardziej ten tekst jest taki bardziej zakodowany.
Tak, jest mniej y, takich haseł, które można tak łatwo interpretować.
Mniej wprost.
Ale dwa słowa, kurde, mają styl.
No nie?
Y, od razu jak weszli, to jest, jest inaczej. W sensie Taco też na propsie, ale dwa sławy zrobili z tego kawałka coś innego.
A jednak. Po prostu referencje są tam bardziej obecne, jakieś takie...
Tak, i, ale dla mnie trochę zmienili vibe. Wcześniej, bo Taco ma taki vibe troszeczkę jakby chciał powiedzieć ci coś ważnego i ukrywał to w słowach, a dwa słowa wchodzą i nagle robi się z tego zabawa.
Okej, ciekawe.
No, tak, takie mam uczucie, ale zobaczmy jeszcze dalej.
mi się wydaje, że włosy masz białe tak jak Malibu?
Chodźmy na plażę w nocy. Pamiętam, jak miałaś kucyk, kiedyś tamta miała Tamagotchi, ja dzisiaj Tamagotchi.
Żyję na dzielni.
Tamagotchi?
Ludzie wokół mnie, lubię ten burdel, chociaż jest ciężki. Widzę jej buźkę wkrótce, urwę się tylko tu zerknij.
A to jest ten, kto to jest? Otsochodzi, czy kto? Albo Otsochodzi, albo ten gruby...
Mielzky. Będziemy musieli to sprawdzić, bo ich jeszcze nie było na naszym kanale, więc wybaczcie, że ich nie kojarzymy za dobrze.
Albo, albo gruby. Może on już był? Dobra, nieważne, no.
Dać na playkę Stanach, sam często bywam w ciężkich stanach, ale wiesz, się staram olać to, lećmy gdzieś do rana. Malibu Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Gdy tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do nineteen nineties. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Gdy tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do nineteen nineties.
No ewidentnie sam wprost mówi cofanie się do nineteen nineties, więc chodzi o nawiązanie takie wprost do, do tych lat sprzed trzydziestu lat, czy lat dziewięćdziesiątych.
Lat sprzed trzydziestu lat.
Lat bo dawno, nie?
No i co, no.
<laughs>
Taco tutaj hostował, można powiedzieć, refrenami, a reszta dołączała po kolei.
Taco chce się podłączyć do młodzieży i próbuje być na czasie jak OKI. Każdy z nas pewnie, kto lubił Taco, woli, kiedy on skupia się na solowej, na solowym komentarzu rzeczywistości, co wychodzi mu raczej najlepiej. No tutaj ja jestem w tym obozie, który po prostu patrzy, w którą stronę to pójdzie i cały czas czekam, aż Taco, tak jak kiedyś wypowie jakieś słowa, które faktycznie otworzą mi głowę znów. Będzie to jakieś, może nie aż rewolucyjne, ale po prostu ciekawe. Na razie się to nie stało. Zaciekawiło cię coś?
Wiesz, m- może być tak, że o czymś nie wiem po prostu i...
A to pewnie każdy z nas, ale tak...
Ale tak na pierwszy rzut oka, tak?
No, no.
Nie, chyba tak szczególnie, jeszcze nie. I też nie czuję jakiegoś imperatywu, żeby to śledzić czy zagłębiać, chyba że ktoś powie, że to jest jakaś ukryta treść o tym, co się wydarzyło albo wydarzy w przyszłości, no to kurde, jak na ja, jasne. Ale coś mi się wydaje, że nie.
No właśnie, też mam to uczucie i jestem troszeczkę rozczarowany, bo mam takie wrażenie i ono się często potwierdza, że im więcej ludzi w kawałku, tym większy burdel się robi i po prostu tym mniej konkretu.
Wiesz co, wydaje mi się, że to głównym celem takich utworów jest po prostu współpraca i poszerzenie zasięgów.
Taka promocja na siebie nawzajem, no.
Cele biznesowe, no, są do spełnienia jakieś tam.
No trochę tak, no w sensie kawałek fajny, no nie był to taki kawałek o niczym, więc cieszę się, że był Taco. Cały czas mam uczucie, że to takie preludium do czegoś, kurwa, że to, że to nie o to chodzi, tylko że o coś tam po tym, co będzie, no nie wiem.
Myślisz, że co, że to jest jakaś promocja większego projektu albo że co?
Nie wiem, ale masz uczucie, że to był standalone kawałek? Że to to o to chodziło?
Ja nie wiem, no bo to moim zdaniem to jest taka jakaś wizytówka pod tytułem no robimy to i to i, i prosimy o dalszą współpracę.
<laughs> To wzdechnięcie. No dokładnie. Dokładnie to. Ale ja chcę mięsa, nie? Że jakby nie mam tego mięsa.
Mięso się, mięso się robi, wiesz gdzie, no w rzeźni.
<laughs> To ja bym poprosił tą rzeźnię. Ja nie wiem, co mi brakuje. W sensie, no, treści. Treści mi brakuje.
To jest biznes, to jest, to jest po prostu no... Wiele, wiele podpisów się złożyło na to, żeby to powstało. To nie jest projekt z pasji raczej.
No raczej nie. No dobrze, to starzy boomerzy będą się <laughs> żegnać. Wobec tego, no co, bądźcie z nami.
Tak jest. Dzięki, że byliście i do następnego razu. Subskrybujcie, lajkujcie. Pozdro, hej!
Cześć.